Jesteśmy na budowie w Siemiatyczach, gdzie wykonawcą jest pan Adam Łazowski. Jest też z nami doradca instruktor Silka Ytong, pan Piotr Partyka.
Dzisiaj dowiemy się, jak poprawnie kłaść strop w technologii Ytong. Zapraszamy. Czyli co, układamy teraz płyty na stropie i, i zakładamy kaski, żeby być bezpiecznym.
Tak, i zakładamy kask. Musisz sobie dopasować ładnie.
Ja już ten, mam dopasowany.
Tak, skąd masz dopasowane?
Dostałem taki. Panie Adamie, co teraz się dzieje, co tutaj robimy, na jakim etapie jesteśmy?
W tej chwili jesteśmy na etapie zakładania stropu w technologii Ytong. Domek jest parterowy, z poddaszem użytkowym, ściany jednowarstwowe Ytonga trzydzieści sześć i pół Energo. W tej chwili akurat dźwig montuje, przekłada płyty na strop, które będziemy układali po kolei, po, w kolejności projektu.
Panie Piotrze, chcieliśmy się pana zapytać e, o to, jakie są cechy charakterystyczne stropów w technologii Ytong.
Jeżeli chodzi o strop Ytonga, tutaj można opisać go w ten sposób, że jest to bardzo wygodny dla wykonawcy strop do robienia, z tego względu, że bardzo szybko go się kładzie i spełnia nośności praktycznie większości stropów z innych, które są na rynku. Jeżeli chodzi o na przykład o produkcję, to też jest wygodne dla wykonawcy, ponieważ konkretny dany strop jest produkowany na dany budynek w fabryce przez nas i przyjeżdża już, tak jak widać, na daną budowę, później jest układany na budynku.
Ile trwa taki montaż?
To zależy od wielkości stropu. W tym przypadku podejrzewam, to, to jest nieduży budynek, podejrzewam, że kwestia samego ułożenia już to jest około trzech godzin.
Czy jakie są y, różnice y, tego stropu Ytong w y, porównaniu do, do, do takiego klasycznego stropu?
To znaczy, przede wszystkim strop jest ciepły. Strop jest ciepły sam w sobie. To jest bardzo fajna cecha, ponieważ możemy na przykład wypuścić poza budynek taką płytę, stworzyć balkon na przykład albo jakieś zadaszenie. Taką płytę możemy wypuścić na przykład bez podparcia nawet do półtorej metra. Czyli możemy zrobić półtorametrowy balkon i co ciekawe, ta płyta nie wymaga docieplenia. Nie będzie nam się tworzyć w tym miejscu tak zwany mostek termiczny, który powoduje oziębienie całego tego stropu, podłogi czy sufitu w danym pomieszczeniu. Czyli już taki balkon będzie wyglądać delikatnie, będzie cieńszy, bo nie wymaga docieplenia. I to no, przyspiesza nam jednocześnie pracę, ponieważ szybko się tą płytę położy i mamy od razu zrobiony jak gdyby balkon.
Jakie narzędzia są potrzebne do układania tych płyt?
Jedno narzędzie jest takie bardzo specjalistyczne, jest to specjalny chwytak, tak zwany zawiesie do płyt, ale na szczęście takie zawiesie ja przywożę na budowę, gdzie jest taki strop układany i za pomocą dźwigu i takiego zawiesia każda płyta jest pojedynczo brana w bardzo prosty, szybki sposób i układana na stropie. To zawiesie jest takie mało obsługowe, wystarczy tylko położyć, ono się jak gdyby samo zapina już na danej płycie, później tylko je zablokować po położeniu i można już z powrotem brać kolejną, następną płytę. No i jeszcze drugi jest taki też specjalistyczne narzędzie, jest to ściąg do dosuwania tej płyty kolejnej do poprzedniej, ponieważ dźwig położy ją troszeczkę jak gdyby odsuniętą i później musimy ją ręcznie dosunąć, ale na szczęście te płyty są bardzo lekkie, więc jest to całkowicie wykonalne nawet przez jedną osobę za pomocą takiego specjalnego ściągu. Mocowaniem, znaczy chwytakiem zaczepiamy za brzeg płyty, następnie stopę musimy, stopą musimy docisnąć płytkę z kolcami do poprzedniej płyty i w bardzo prosty sposób dociągamy ją ręcznie do, tą płytę do poprzedniej płyty. Jak widzimy, montaż, zapięcie tego zawiesia za płytę zajmuje parę sekund, odpowiednie położenie. Rączka sama, która odblokuje zawiesie, sama opada w dół. Wystarczy teraz podnieść ją do góry i płyta już jest zabezpieczona, zapięta i może jechać na strop.
Panie Piotrze, ile osób jest potrzebnych do montażu stropu w technologii Ytong?
Jeżeli chodzi o osoby, które potrzebne są do układania stropu, wystarczy już praktycznie trzy, które no, nie po raz pierwszy to robią, ale kolejny. Tak jak widzimy na tym budynku dwóch panów kładzie, układa te płyty na budynku, a jedna osoba zapina je na dole. Gdy firma jest jeszcze niewyspecjalizowana, nie umie tego jeszcze robić, po raz pierwszy to robi, lepiej, żeby to były cztery pięć osób.
Plus pan w dźwigu, prawda?
Plus operator oczywiście dźwigu, no i dźwig by się przydał również, jak najbardziej. Dźwig też bardzo ważna rzecz. E, Warto by, aby dźwigowy operator przyjechał wcześniej na budowę i zobaczył, czy danym dźwigiem sięgnie wszędzie, bo najlepiej układać jest strop bez przestawiania później dźwigu, żeby w miarę miał zasięg na cały budynek.
Dzisiaj byliśmy na budowie w Siemiatyczach. Dowiedzieliśmy się, jak kłaść strop em, technologią Ytong. E, myślisz, że poradziłabyś sobie z tą technologią?
Myślę, że poradziłabym sobie z nią doskonale, ponieważ jest tak naprawdę dosyć łatwa. Gdyby nie to, że trzeba umieć obsługiwać dźwig. Ale myślę, że to też nie jest aż tak skomplikowane, byłam w środku, także myślę, że nie jest to aż tak bardzo trudne, że aż nie do przeskoczenia. A kroki są dosyć łatwe. Pamiętasz je wszystkie po kolei?
E, najpierw trzeba wziąć płytę w zawiesie, przetransportować ją dźwigiem na strop i e, przesunąć czym?
Ściągiem.
Ściągiem, dokładnie. Dobra, to wszystko, dziękuję. <laughs>